Tych, którzy kochają Białoruś Łukaszenkę, informuję, że w białoruskich więzieniach nie ma opieki medycznej. Informuję, ponieważ spotkałem za kratami niektórych obywateli Unii Europejskiej. Nie wiem, czy popełnili przestępstwo, czy nie, ale pewno nie spodziewali się, że w białoruskim więzieniu zębów się nie leczy, a tylko wyrywa. Nie żartuję, kiedy bolał mnie ząb, dentysta zasugerował, żeby go wyrwał, bo on jest chirurgiem i tylko wie, jak to wyciągnąć. A wszystkie choroby leczy się tylko analginą. Jeśli boli się głowa, lekarz więzienny daje ci analgin. Żołądek analgin, nogę analgin. Lekarz więzienny ma dobra robota. Wykształcenie medyczne nie potrzebuje. Daj analgin, a wszyscy poczują się lepiej. Jeśli więc nie chcesz trafić do białoruskiego więzienia, radzę ci tam na wprost nie przychodzić. Bo to jest bardzo niebezpiecznie. Znajomi, którzy byli w polskich więzieniach, chwalą je i nazywają kurortami. Tak pięknie mnie opowiadali, że teraz sam chcę do polskiego więzienia. Na dzisiaj wszystko. Do widzenia, cześć, na razie, moi kochani.